Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mam dla Was kilka ogłoszeń. Tak na początek hmm, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na te cztery linki, które znajdują się w prawym górnym rogu mojego kanału na YouTube. Pierwszy to link odnoszący się do profilu na portalu Ekorepetycje. Moja oferta to nauka języka japońskiego i szachów. W razie pytań zapraszam do wysłania wiadomości prywatnej. Kolejna ikona to mój profil na portalu chess kropka com, dobrze znany z filmów, jakie dla Was nagrywam, więc od razu przejdźmy do kolejnej ikonki. Ten przeskoczmy. Ostatni link odnosi nas do mojego fanpage'a na portalu Facebook. Znajdziecie tutaj kilka fajnych udostępnień, zapowiedzi moich filmów, jak też zadanka szachowe do samodzielnego rozwiązania. Totalnie za darmo. Jest to jak najbardziej bardzo fajna opcja treningu szachowego. Jak najbardziej Wam ją polecam. Na moim fanpage'u znajdziecie także linki do moich kursów na Udemy. Jeśli zdecydujecie się na ich zakup, właśnie klikając w te linki, ja dostaję sto procent wydanej przez Was kwoty. Szczegóły tych kursów znajdziecie klikając trzecią ikonkę na moim kanale na YouTube. Na ten moment są dostępne dwa kursy. Jeden dla początkujących, drugi dla zaawansowanych. Jest jednak kilka opcji z nimi związanych. Możecie kupić je całe lub osobne ich części w formie zipa, który wyślę Wam na maila. Jest też opcja, bym zrobił dla Was film o dowolnej tematyce. W razie pytań zapraszam do wysyłania wiadomości prywatnej. Tyle z mojej strony, jeśli chodzi o te ogłoszenia. Mam nadzieję, że mi je wybaczycie. Starałem się jak najszybciej przekazać Wam te treści i nie przedłużając, zapraszam na film. Cześć. Dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem mam dla Was partię z odtworzenia z graczem dwa trzysta czterdzieści osiem po tej partii. Gracz bodajże ze Szwajcarii, jeśli dobrze kojarzę, niestety nie mogę kliknąć. No cóż, partia zagrana w obronie francuskiej, więc no też kilka osób się mnie pytało właśnie, jak grać przeciwko obronie francuskiej. No cóż, no tutaj nie znajdziecie jakiejś takiej wybitnej teorii w moim wykonaniu. Znajdziecie jednak fajną pułapkę. No i cóż, jeśli zagracie niedokładnie grając obronę francuską, no to bardzo często no niestety dostaniecie po łapkach. Jednak no jeśli zagracie normalnie, w sensie no, nie nadziejecie się na żadnego rodzaju dziwne pułapki, nie będziecie na razie tak w debiucie stwarzać większego zagrożenia, no to obrona francuska jest jak najbardziej grywalnym debiutem. Na pewno darzę ją większym szacunkiem niż to przygłupie Caro-Kann, no wiadomo. Zatem no idziemy, zobaczmy, co tutaj zaszło. No to jest niby książka, ale, ale no jednak no wiadomo, no główna linia jest taka, że po tym gramy tutaj, tutaj. No i z tych wszystkich wariantów są tak naprawdę ciekawe dwa. Albo jest wariant zamknięty, w sensie E pięć, później tutaj jest C pięć, C trzy, no i tak sobie czarny atakuje D cztery, a biały broni D cztery. No. Ewentualnie, moment, mój ruch, zatem pyk, pyk, no i w tej sytuacji niejaki Winawer, tak, Winawer, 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 w sensie skoczek na C trzy. Tego wariantu nigdy nie grałem, więc też nie będę się wypowiadał. Jeśli chodzi o ten wariant zamknięty, jest jak najbardziej ok, jeśli uda Wam się w fajnym momencie wrzucić królową na G cztery. No to wtedy jak najbardziej czarny ma tutaj kłopoty, no i będzie musiał zagrać jakiegoś króla na F osiem, co zawsze jest jakimś utrudnieniem w rozwoju, więc jak najbardziej mm, polecam ten wariant. Zatem zobaczmy, no, co tutaj zaszło w partii. No, pionek na C cztery, no wiadomo, to nie jest najlepszy ruch, ale no cóż, no jeśli by pchnął, no to bym zagrał tutaj, mielibyśmy taką strukturę jakiegoś takiego odwróconego Benoni. Spoko mi się wydaje, nie ma żadnych wielkich tragedii z tego powodu. Wybił, no to bijemy. No i tak, no skoczek idzie tutaj. No to cóż, moi drodzy, stopujemy i szukamy od razu słabości w obozie przeciwnika. Nieważne, że to jest tam czwarty, piąty czy szósty ruch. Od razu. Bo wiecie, jest takie dziwne przeświadczenie na tych grupach na Facebooku znalazłem takie e, e, opinie, że no cóż, no niektórzy zaczynają liczyć warianty tam po, po dziesiątym ruchu, a tak to wyklepują debiut. No to co? No dobra, no to w tej sytuacji wyklepujemy debiut, robimy roszadę, tak? Żeby zabezpieczyć króla. No nie, no wynajdujemy słabości od razu i od razu gnębimy naszego przeciwnika. Zatem powodzenia. Witam po przerwie. Oczywiście ruch królowa B trzy. Dlaczego? Pyk, pyk. I mamy tutaj taką fajną baterię, rakietę, jak zwał, tak zwał, z atakiem na pole F siedem. No i tutaj tak naprawdę ciężko jest obronić to pole. Eee, najsensowniejsze <laughs> warianty, no to jakiś goniec tutaj, nie? No bo jak chcecie obronić pole F siedem? No powiedzcie mi.
<laughs> Nie wiem, królowa D siedem? No to i tak wskakuje tutaj skoczek i tak będziemy atakować. Pff, więc właśnie, no nasz przeciwnik broni się w ten sposób. No i właśnie, co my teraz mamy zagrać? Pamiętacie? Zawsze król ucieka do rogu planszy. Dlatego go też w tej pozycji zagrałem król na D jeden. Dlaczego król na D jeden? No bo król na F jeden będzie blokował wieżę, a król na D jeden zwalnia E jeden i całą tą autostradę tutaj, żeby złapać królową naszego przeciwnika. W tej pozycji nasz przeciwnik ma najlepszą opcję taką, że po prostu odpuszcza pole F siedem, gra królową C pięć. No i po tym, cóż, możemy albo po prostu zabijamy piona z szachem, co czyni nas, z nas zwycięzców w debiucie, albo po prostu jeszcze sobie wtrącamy jakieś D cztery. D cztery, królowa tutaj, po prostu sobie zabijemy, później nawet możemy sobie zabić tą królową, mamy przewagę pionka, zdwajamy tutaj jakieś pionki, jest ok. Co prawda mamy izolaka na kolumnie D, ale coś za coś, wydaje mi się, że jak najbardziej jest ok. No w tej sytuacji nasz przeciwnik poszedł na atak. Nie wiem, nie rozumiem tego. No jeszcze teraz program poleca tutaj królową. Także, nie? Ale to, to wszystko odpuszcza pole F siedem. No to dobrze, skoczek G cztery, no to oczywiście wieża E. Skoczek bije piona, król C, szach, zasłaniamy się pionkiem. Też great move, ale czy to jest great move? No już nie przesadzajmy. To jest takie zwykłe, zwykłe posunięcie, które warto było jednak widzieć wcześniej. No, no ale no dzięki temu już mamy totalnie bezpieczną pozycję. Pyk, pyk. Zdobyliśmy królową za wieżę i tam pionka jakiegoś straciliśmy, no ale jak najbardziej tutaj jest wszystko ok. No tutaj jeszcze jakieś groźby, jakiś skoczek tutaj, no to pyk, pionek, szach, pyk. I w tej sytuacji nasz przeciwnik powinien się poddać. Ma już minus osiem. Po co to grać, nie? Oczywiście no ta cała sekwencja posunięć, wiecie, no mamy bardzo dużą przewagę. Więc no, można było od razu grabnąć tego pionka lub tego pionka. Czemu nie? Można było zagrać na przykład gońcem tutaj. Chociaż no akurat goniec nie, no bo szach tutaj by nam wybił. Ale no tak, żeby pójść na wymianę. Ale pamiętajcie, chodzi o to, żeby jak najwięcej wymienić w obozie przeciwnika, jednak grając ofensywniej, więc pyk, pyk. No i ten skoczek tutaj jest no trochę martwy. No oczywiście mógł próbować w ten sposób.
Hmm, jasne, że mógł zabić. Ha, nie widział tego, to smutno. No i dobrze, no w tej sytuacji nasz przeciwnik powinien się po prostu poddać, no ale jakoś no nie chciał. Ja zagrałem tutaj, żeby oczywiście na ewentualne szachy zasłonić się skoczkiem. Więc pyk, szach, zasłoniłem się skoczkiem, goniec tu, żeby sobie wygonić tego. Jeszcze bronimy piona. Z atakiem, jakieś poświęcenie. Bicie, bicie. No bo wiecie, wymieniamy tutaj, jest królowa za dwa, za dwie figury, prawda? No bo jeśli on wtrąci tutaj, to po prostu zabijemy. O teraz gdyby wtrącił, to bijemy królową po prostu, nie? Yy, za dwie figury, jednakże mamy bardzo dużą przewagę. Mamy dwa pionki, dwa skoczki więcej na tą wieżę, więc to, to jest bardzo łatwa wygrana. Yy. Cóż, no przeciwnik po prostu postanowił się poddać, no bo też nie, nie widział sensu dalszej gry. No bardzo fajna pułapka, no też musicie uważać, moi drodzy, właśnie na tą słabość pola F siedem w obronie francuskiej, takiej pseudowymiennej, może wymiennej. No i cóż mogę powiedzieć? Warto liczyć warianty od samego początku partii. Jeśli nie wierzycie, odsyłam Was do mojej partii, tam nie pamiętam z której rundy, z turnieju ze Skarżyska już rok temu granego, kiedy to zagrałem z jakąś kandydatką na mistrzynię FIDE bodajże, taką młodą dziewczyną. No i cóż, no ta partia miała chyba jedenaście ruchów, jeśli dobrze pamiętam. No bo cóż, no ona wyklepywała znany debiut, a ja po prostu grałem w szachy, więc no taka jest różnica zawsze. Jednak no schematy schematami, ale im więcej będziecie myśleć, tym no, bardziej wejdziecie w daną pozycję, no i będziecie w stanie, no będziecie w stanie szybko zdominować nasz, waszego przeciwnika, no który, no zobaczcie, dwa tysiące czterysta blisko, tyle błędów. Co prawda, no ten pierwszy ruch, no to taki, to, ale no te tutaj, no to cóż, no po tym ruchu, co on tutaj mógł zagrać, tak po prawdzie? Co? Hmm, jeśli ten ruch tutaj z skoczkiem był kiepski. Hmm, ciekawe, ciekaw jestem, co program poleci zamiast skoczka na F sześć. Po prostu szach. No oczywiście, że szach. No i teraz tak ciężko powiedzieć, co by tu zagrać. Chyba po prostu trzeba się królową zasłaniać, bo nie chcę cofać mojego gońca. Hmm. Ja bym się po prostu zasłonił królową w tej pozycji. Jeśli mam być szczery. No bo co, no król F jeden to jest bez sensu.
Hmm. No, goniec E dwa, no to jak najbardziej utrzymuje równowagę. No cóż, no nasz przeciwnik dwa trzysta z kawałkiem tego nie widział, więc mm, tym bardziej przeciwnicy poniżej też raczej nie powinni tego widzieć. Więc moi drodzy, tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że się podobało. Liczę na komentarze, liczę na subskrypcję, przede wszystkim subskrypcję, żeby no jednak ten kanał się rozrastał. No bo cóż, jest bardzo fajna rzecz, bardzo pożyteczna, takim moim skromnym zdaniem, więc czemu by nie miało trafiać do szerszego grona odbiorców. Tyle z mojej strony jeszcze raz. Jeszcze raz życzę Wam zdrowia, moi drodzy, i powodzenia przy szachowych e, zmaganiach i szachowych pojedynkach waszych. Trzymajcie się ciepło. Cześć.